Tak, przeładowanie. Tak, dobrze. Ułóż się porządnie. Tu tak.
Od, piąt, od piątki.
I od piątki, czyli ty jedziesz od dołu teraz, tak? Nie przejmujesz się. Się nie przejmuj przestrzeliłem. Tak, teraz palec z języka od razu. Sprawdziłeś. Magazynek wymień, wyjmij, wyjmij ten, schowaj sobie do zasobnika na razie. Włóż drugi, jeszcze taktycznych zmian nie robiliśmy, więc... I teraz jak zrzuciłeś, to już wprowadziłeś nabój do komory, tak? No i teraz jedziemy.
Na początku ile strzałów?
Tak jak jest napisane. cztery, trzy, dwa, jeden. Kontrola, tak. Zrzut zamka i dopiero tak i przestrzał. Dobra. I kabura. I kabura. Mhm. Idziemy sprawdzić. Piąteczka ci weszła bardzo ładnie, bo jak strzelasz ciągiem, to bardzo ładnie ci idzie. Tu widzisz, też jest bardzo fajnie weszło wszystko prawie. Powiedzmy, że bardziej środka powinno być. Lekko przenosisz do góry ewidentnie. Trzy, tu z kolei poszło ci lekko w dół, no i jedynka, rozproszyłeś się czy coś, tak? Tutaj pan instruktor strzelał też, jedyneczka lekko zeszła, tylko zawadziła, ale nie jest źle. Odległość pięć metrów, więc nie jest to, nie jest to yy, złe wykonanie. Fajnie, dobra.